Olaf, pierwszy mecz w wyjściowym składzie i od razu gol. Spodziewałeś się takiego występu?
Znaczy fajnie, że udało mi się zadebiutować w Zagłębiu, chociaż to tylko sparring w pierwszym składzie. Fajnie zagrać od początku z nowymi kolegami, jeszcze wiadomo, zgrywamy się i to te podania i wszystkie zagrania jeszcze muszą być dopracowane bardziej i nad tym pracujemy. Ale co do mojego występu, fajnie było zagrać, fajnie, że strzeliłem bramkę pierwszą w Zagłębiu Sosnowiec, a wiadomo, tylko sparring. I trzeba pracować nad tym, żeby strzelać w lidze, żeby jak najlepiej się do niej przygotować, po to tu jesteśmy. Fajnie pracujemy i mam nadzieję, że, że przyniesie to wymierne efekty.
Właśnie potwierdzasz, że to jest tylko sparring, a czy czujesz różnicę, że to jednak jest turniej i walka o, o punkty?
Znaczy wiadomo, że to jest turniej, ale myślę, że tutaj wszyscy w sztabie i zawodnicy bardziej traktujemy to jako sparingi, jako przygotowanie do ligi. Jest to turniej turniejem, ale mm, dla nas to są mecze, żeby się sprawdzić, żeby fajnie przygotować się wydolnościowo i piłkarsko do, do ligi. A jeśli to jest turniej, no to, to trzeba go wygrać <laughs> i wiadomo, że trzeba wygrywać mecze e, wszystkie, a taki mamy cel na tą drugą rundę. Mm, I jeśli uda się i do tego dążymy, trzeba osiągnąć jak najlepszy rezultat w turnieju.
Zagrałeś dzisiaj najwięcej minut z całej drużyny. Powiedz, czy lepiej ci się grało samemu, czy nawet na końcu graliście w trójkę napastników?
Tak, też mnie coś dziwiło, że w trójkę napastników graliśmy. E, Szczerze to nie ma znaczenia, wiadomo, inaczej się gra, jak się gra e, samemu na dziewiątce, ale mamy taką rywalizację i konkurencję na, na tej pozycji. Wiadomo, trener woli grać dwójką, to nam już powiedział, że, że będziemy starali się grać dwójką i nad tym pracujemy. I Sani, i Giorgio dobrze się rozumiemy, więc gra dwójką i w pojedynkę mam nadzieję, że da efekty dla zespołu i najważniejsze jest strzelać bramki. My musimy przez bramki utrzymać się w tej lidze i musimy ich strzelić jak najwięcej. Taki mamy cel. Więc czy będę grał sam, czy, czy będziemy grać w trójkę, czy w dwójkę, czy we trójkę, mm, musi być dobrze.
Zapytam cię jeszcze o ocenę zawodnika testowanego. Czy, czy dobrze grało ci się z nim na boisku?
Jeśli chodzi o kogo?
Giorgiego Iwanszwiliego.
Mm, tak, trenuje z nami od kilku dni. Jest nowy, grał dzisiaj na skrzydle, też jest sprawdzany na tej pozycji. Mm, dał mi asystę, więc <laughs> ja jestem zadowolony z jego występu. Ale o ocenę taką ogólną i to, czy będzie grał w większym wymiarze czasowym, trzeba zostawić trenerowi, bo to on ustala skład i ustala, kto wyjdzie na boisko.